Drodzy bracia i siostry, ta Ewangelia mówi nam o pewnej sytuacji uczniów, która w gruncie rzeczy jest także nierzadko i naszą sytuacją. Otóż uczniowie są dotknięci tym wszystkim, co się wydarzyło w życiu Jezusa Chrystusa. Tą Jego klęską. Są, jak widzimy, w Galilei. Wrócili do miejsc, skąd pochodzili. I te słowa Piotra, które kieruje do nich: idę łowić ryby. To są bardzo ważne słowa, bo trzeba je skojarzyć z innymi słowami Piotra i z innym cudownym połowem ryb. U początków jego powołania jako apostoła pamiętamy, że była i taka noc, kiedy Piotr wraz z innymi łowili ryby i nic nie łowili. Nad jezioro, to samo jezioro przyszedł Jezus w dzień już i mówi do Piotra: wypłyń na głębie i zarzuć sieci. I Piotr mówi: Panie, całą noc łowiliśmy i nic żeśmy nie ułowili. Ale na Twoje słowo zarzucę sieci. I wypłynęli i dokonali wielkiego połowu ryb, także ryby nie mieściły się w ich łodzi, musieli skinąć na innych rybaków, aby pomogli im dociągnąć te ryby do brzegu. I wtedy Piotr przypadł Jezusowi do stóp i powiedział: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. A Jezus do niego: odtąd ludzi będziesz łowił. I co dziś widzimy, co dziś słyszymy? Piotr wraca do swojego starego zajęcia, do tego, czego się wyuczył, co było jego zawodem. Jezus go powołał, dał mu tę obietnicę, że będzie łowił ludzi, a teraz znowu jest tam, gdzie był i idzie łowić nie ludzi, ale ryby. Oni wszyscy są zawiedzeni, sfrustrowani.
Jakże to się zdarza w naszym życiu i w naszych powołaniach. Były chwile zachwytów, uniesień, miłości, wyznań, a potem przychodzą w małżeństwie, w życiu konsekrowanym, w kapłaństwie takie chwile, że człowiek ma ochotę wrócić do tego, czym był wcześniej. Sprzed małżeństwa, sprzed kapłaństwa, sprzed wstąpienia do zakonu. Ma już dość. Jest zawiedziony, sfrustrowany. Marzy mu się, jak to było kiedyś, kiedy nie był żonaty, nie był zamężną, nie był zakonnikiem, siostrą zakonną. Wtedy to było dobrze w tej młodości, kiedy człowiek robił to, co chciał i kierował swoim życiem tak, jak mu się podobało. A tu? Bracia i siostry, to są rzeczy normalne. Nie tylko nie wolno się im dziwić, ale są wpisane w nasze życie. One wpisane były także w życie Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy przypomnieli sobie pieśni o słudze Jahwe, które są czytane właśnie w Wielkim Tygodniu, w jednej z nich znajdziemy słowa, które są napisane przez proroka Izajasza dla Jezusa Chrystusa. I te słowa brzmią: próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem moje siły. To wszystko na nic. Moje życie jest przegrane, patrząc po ludzku. I to jest niesamowicie ważny punkt. Tak jest z Piotrem i apostołami. Wrócili do tego, co robili kiedyś, te całe obietnice i to wszystko, co wydawało się być takie piękne, co się rysowało jako wielka przyszłość. Wszystko okazało się mirażem. Nie zrealizowało się. Są tam, gdzie byli sprzed powołania, nad jeziorem Galilejskim i idą robić to, co zawsze robili, łowić ryby. I co się dzieje? Powtarza się sytuacja. Całą noc łowili i nic nie ułowili. I nad ranem jeszcze widzą kogoś na brzegu.
Nie mogą go rozpoznać i słyszą słowa dzieci: macie co do jedzenia? I odpowiadają: nie, niceśmy nie ułowili. Wszystko na nic. I wtedy słyszą słowa: zarzućcie sieci po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. To są bardzo dziwne słowa. Razem z tym zarzućcie sieci po prawej stronie łodzi. Ktoś z brzegu mówi im, rybakom doświadczonym w swoim fachu, co mają robić. I mówi im rzecz dziwaczną, bo nie zarzuca się sieci z prawej strony łodzi. Dlaczego? Ponieważ trzeba wtedy zarzucić sieci lewą ręką. Zarzuca się sieci normalnie z lewej strony łodzi, prawą ręką, bo wtedy sieć zagarnie dużo więcej. Gdy się to czyni lewą ręką, wiadomo, że będzie mniej. Tak mówi doświadczenie ludzkie i ludzka mądrość. Ale czynią to, ufając temu słowu tego dziwnego przybysza, którego jeszcze nie rozpoznali. I jak słyszeliśmy, zarzucili i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. I wtedy święty Jan, który zawsze był blisko serca Jezusa, ma tę intuicję, to poznanie, ten cudowny połów ryb, to jest przecież to samo, co było kiedyś. Mówi, to jest Pan. I ten moment, jak widzieliśmy w świętym Piotrze, budzi siłę niesamowitą. Rzuca się w morze, rzuca się w jezioro, przybiera szatę, bo był prawie nagi, jak słyszeliśmy, i płynie to 200 łokci, 100 metrów. Płynie do Jezusa. I widzimy potem, co się dokonuje, jak Pan przemienia ich życie. To jest niesłychanie ważne dla nas. Nie? Ta miłość Boga zmartwychwstała, która przychodzi, aby ożywić naszą miłość, aby nas wyrwać z tych wszystkich sytuacji frustracji, zawodu, tego, że to na nic, że to wszystko ciągle tak samo. I nie tylko to. Nie tylko, że Jezus daje im siłę, daje im także siły fizyczne, bo ich karmi, ale okazuje się, że tych ryb, których złowiono, jest bardzo wiele.
153. 153. Żydzi uważali w tamtych czasach, że tyle jest narodów pogańskich, 153. A więc w tej symbolicznej liczbie pojawia się ta zachęta i wezwanie łowić ludzi, łowić te 153 narody, te ludzkie ryby. Jezus, jak zresztą zobaczymy jutro, bo ta Ewangelia ma swoją kontynuację, wezwie ich do tego, aby szli na cały świat, a wcześniej zapyta Piotra o miłość. Bo też to jest ta nasza siła. Odpowiedź miłością na miłość. I ta miłość zmartwychwstała, która chce zamieszkać w nas i dać nam moc, abyśmy i my stawali się rybakami ludzi, abyśmy pozyskiwali ludzi dla Jezusa. Po to tu dziś jesteśmy, w ten pierwszy piątek miesiąca kwietnia, w oktawie wielkanocnej, aby nas Pan wyrwał jak tamtych z tego wszystkiego, co sprawia, że jesteśmy być może właśnie niezadowoleni, sfrustrowani, zmęczeni swoimi powołaniami, nie widzimy perspektyw. I dobrze, że ich nie widzimy, bo ważne jest, żebyśmy je zobaczyli w Nim i z Nim i żeby On nas umocnił i żebyśmy szli dalej nie własnymi siłami, ale Jego mocą, ożywiani ciągle Jego miłością. Amen.